Czego nauczyła mnie polska policja i między innymi dwukrotna wizyta w takim hotelu jak ten za moimi plecami.
Błękit policyjnych lamp, chłopaki z Puławskiej, słuchaj tego!
Siemanko, ja mam na imię Filip i nagrywam ten filmik jako taki swój pamiętnik, a że nie chce mi się pisać, to mówię po prostu do kamery. I opowiem w nim o tym, czego nauczyła mnie polska policja, czyli będzie to odniesienie do moich y, dwóch wizyt na tak zwanym dołku, na komendzie. Miałem więcej jakby styczności z policją, ale te dwa wydarzenia były takie najbardziej, że tak powiem, mm, ciekawe. I na początku chcę podkreślić, że ten film to jest oczywiście belerystyka, to jest fikcja literacka. Opowiadam o tym, co mi się przyśniło, co nie wydarzyło się naprawdę. A więc pierwsza wizyta była, jak miałem siedemnaście, siedemnaście lat, idę sobie przez centrum pijany z kumplem, jedzie radiowóz, ja oczywiście krzyczę coś do nich w stylu cwele, czy coś takiego, no nie? Wiadomo, nie było to zbyt mądre, ale kto jest mądry, jak ma siedemnaście lat? No i podjeżdżają do nas, jak to usłyszeli, wychodzą, od razu zapytali się, który to krzyknął, ja mówię, że ja, wzięli mnie za fraki, wrzucili do, radio, do radiowozu, no i od razu jedziemy na komendę, no nie? Jedziemy na komendę, nie powiem dokładnie, która to była komenda, któraś w Warszawie, nie ta, przed którą stałem. No i jedziemy na tą komendę i pamiętam, że zeszliśmy na dół do jakiejś piwnicy, co już mnie zdziwiło. I pamiętam, że jeden policjant stoi przede mną, drugi za mną i ten, który stoi przede mną, mówi do mnie: zdejmuj bluzę. I to jest kultowy tekst, był przez lata kultowy tekst w mojej paczce. Ja się patrzę na tą bluzę, patrzę się na niego i mówię, to jest sweter, pajacu. I dosłownie sekundę później dostaję bombę na mordę, jedno, jedną, drugą, drugi policjant złapał mnie od tyłu, jeden zaczął mnie tłuc, wywalili mnie do, na, na glebę i pamiętam, że próbowali mnie zaciągnąć do toalety, żeby chyba włożyć mi głowę do niej, ale tak się rzucałem, tak się wierzgałem, że nie dali rady, więc przygnietli mnie, jeden położył się na mnie, przygniótł mnie do ziemi, a drugi zaczął wykręcać mi rękę w barku, także potem miałem zwichnięty bark i przez pół roku nie mogłem podnieść ręki i pamiętam, że podnosi, wykręca mi tą rękę, no nie, ja się drę w niebogłosy, bo to był opór ból i on mówi mnie, myślisz kurwo, że żyjesz w wolnym kraju? I ja mówię, że nie, nie, coś tam mówi, przepraszaj kurwo, coś tam śmieciu. I no i tak to trwało, nie wiem ile minut, kilkanaście, po czym dostałem parę kopów, powiedzieli wypierdalaj i <laughs> no i że tak powiem wypierdoliłem stamtąd. I pamiętam, że wyszedłem z tej komendy i zadzwoniłem do takich dwóch ziomków, którzy wtedy akurat balowali w centrum, a że było to gdzieś blisko nich, to spotkaliśmy się dosłownie kilka minut po tym i pamiętam, że spotkałem się z nimi, szybko opowiadam tym, tą, im tą historię i normalnie nie wiem czemu, ale z emocji tego wszystkiego się rozpłakałem i, i tak to wyglądało bez, bez ściemy. Dobra, teraz historia numer dwa, już taka bardziej pełnoprawna wizyta na dołku, bo spędziłem tam noc i prawie dwadzieścia cztery godziny. Było to nad morzem, to jest dosyć ciekawe.
Popiliśmy nad morzem. Wszystkie wizyty na dołku są zawsze po pijaku. Tak jak podobno <laughs> w burdelu. A więc popiliśmy nad morzem i ktoś do mnie dzwoni, jakaś dziewczyna zapłakana mojego kolegi, że ktoś tam go pobił, nie? Ja mówię, okej, biegniemy, biegniemy. No i widzieliśmy, że tam kolega jest cały we krwi. Podbijamy do tych gości, zaczynamy się tłuc. To było w ogóle przed jakąś restauracją. Ci ludzie uciekli do restauracji. Ja już wtedy trenowałem kilka lat boks, tak więc dosyć dobrze umiałem się bić. I pamiętam, że stoję przed tą restauracją i mówię, że nikt stąd kurwa nie wyjdzie. I ludzie dosłownie, to nie było zbyt mądre, ale ludzie dosłownie uciekali przez okna z tej restauracji, bo nas było, pamiętam, kilku, to się, wiecie, to była większa awantura. No i chwilę potem przyjechała policja. Ja pamiętam, że mówię, uciekamy. A taki koleżka mówi do mnie, nie Filip, idziemy spokojnie. Idziemy totalnie spokojnie, ale pamiętam, że miałem całą rękę we krwi od tej bójki, idziemy totalnie spokojnie i jeden z tych policjantów jedzie tak opór wolno na nas, patrzy przez y, okno, przez opuszczone szyby i zobaczył moją rękę i zatrzymał się na glebę nas i zawieźli nas na dołek. No i to była śmieszna historia, bo najbliższa komenda była siedemdziesiąt kilometrów od tego zatrzymania, od tej y, miejscowości nad morzem. I podróż na komendę wyglądała tak, że panowie policjanci rzucili nas do tej suki tak zwanej, tego transportu, tego większego samochodu policyjnego, na brzuch, jednego na drugim, tak jak kanapka. I na samej górze ja leżałem ja i policjant trzymał na mnie nogę. Tak więc jak dojechaliśmy na miejsce, to ten kolega na samym dole ledwo oddychał, był cały czerwony. I najpierw pojechaliśmy do szpitala, bo takie są procedury po pobiciu, po bójkach, że musicie obejrzeć lekarz. Jakby to była czysta formalność, bo ten lekarz jak nas zobaczył, spojrzał na nas, powiedział wypierdalać z gabinetu, nie zawracać mi głowy. Ale jedna zabawna historia była, jak czekamy na korytarzu i wiecie, jak to po alkoholu, mega mi się chciało pić. Na korytarzu był baniak z wodą. No i pytam się tego policjanta, czy mogę, miałem kajdanki na rękach, pytam się go, czy mogę wstać i nalać sobie wody. On mówi, że nie, że ja ci podam. Co już mnie trochę zdziwiło. Wstaje, bierze ten kubeczek, nalewa wody, podchodzi do mnie, podkłada mi pod głowę, pod twarz, zabiera, wypija sam i mówi pierdol się. I pomyślałem sobie, okej, będzie zabawnie. Jedziemy dalej na komendę i na komendzie okazało się, mm, zgarnęli nas trzech z tej awantury. Ja, mój koleżka z taki ówczesny z mojej ekipy i taka jedna osoba, którą poznaliśmy nad morzem. Poznaliśmy go miesiąc wcześniej na poprzednim, że tak powiem, wyjeździe. On był stróżem na polu namiotowym i kupowaliśmy od niego bimber, czy jakiś inny alkohol, już nie pamiętam. No i sorry, wyłączył mi się telefon. Tak więc tego gościa poznaliśmy, jak był stróżem nocnym na polu namiotowym. W te same wakacje, to było i miesiąc później, pojechaliśmy tam znowu, spotkaliśmy go. Pamiętam, że właśnie pijemy razem tequilę przed naszym domkiem, przy, przy, przy naszym domkiem na altance. No i gadamy, gadamy. No i on opowiada jakieś takie swoje historie z Łodzi, on był i mówi, że kiedyś jakiś ich kolega trafił na komendę i właśnie nie wiedzieli, czy, czy się sprzedał, czy sprzedał, czy nie, więc połamali mu kciuki na wszelki wypadek. I pamiętam, że z kolegami tak patrzymy na siebie i myślimy sobie, dobra, albo to jest jakiś ostry farmazon, albo jakiś ostry gangster. I na komendzie okazało się, że ostry gangster, bo ten chłopak był od lat poszukiwany listem gończym.
Na komendzie było tak, że wiecie, wszystkich nas yy, sprawdzili, jak się nazywamy i tak dalej, nasze dane, no i w systemie wyskoczyło, że gość jest poszukiwany i ci policjanci normalnie dostali euforię. Jeden z nich zaczął skakać z radości, że mamy go, mamy go, Jezus Maria, bo okazało się, że on za jakieś grube rzeczy był, yy, był poszukiwany, parę lat się ukrywał i z tego, co zrozumiałem, to wszyscy z jego rodziny yy, odsiadują jakieś długie wyroki, to była jakaś poważna rodzina przestępcza, grupa przestępcza. No więc, a pamiętam, że on ta, do jednego z tych policjantów mówi, nie ciesz się, kurwo, i tak miałem to odsiedzieć. I pan, <laughs> gościu był naprawdę sztywny i konkretny. I pamiętam, że ci policjanci, wiecie, do mnie tak popychali mnie i tak dalej, a do niego z takim szacunkiem niemalże, bali się, bali się go dotknąć. No, więc y, idąc dalej y, z historią, potem y, wsadzili nas y, do cel, każdy, każdy do pojedynczej. Pamiętam, że ja trafiłem do takiej celi, y, w sensie, żeby, żebyśmy ze sobą nie, nie rozmawiali, no nie, takie są też y, przepisy. Pamiętam, że ja trafiłem do celi z jakimś takim bezdomnym, z takim żulkiem, trochę sobie z nim pogadałem. Generalnie noc na komendzie nie jest jakaś ciężka. Jedyne, co było nieprzyjemne, to to, że nie dali mi nic do jedzenia i nic do picia. No więc następnego dnia rano było przesłuchanie, jak już wytrzeźwiałem. Pamiętam, że idę na to przesłuchanie przez korytarz, takim pewnym krokiem i z naprzeciwka idzie jakiś policjant i z całej siły walnął mnie z bara, także poleciałem na ścianę. Myślę sobie, okej, ale wbijam na przesłuchanie na pewniaka, siadam i pamiętam, że ten policjant strasznie na mnie naskoczył, że będę miał przejebane, że pobiłem jakichś ludzi, że pobiłem słabszych i tak dalej. Ja mówię, stary, po pierwsze nikogo nie pobiłem, a po drugie na pewno nie pobiłbym nikogo słabszego. Generalnie do niczego się nie przyznałem, w ogóle powiedziałem, że nie wiem, o co chodzi i to było bardzo dobre, bo nawet już abstrahując od gangsterów i tak dalej, to każdy prawnik ci powie, do niczego się nigdy nie przyznawaj, nigdy. Jak mają coś ci przybić, to i tak ci to przybiją, a jeżeli zaczniesz się tłumaczyć, jeżeli zaczniesz przepraszać, to ci policjanci tak to zamotają, że będziesz miał jeszcze gorzej. Tak więc najważniejsza zasada, nigdy się do niczego nie przyznawaj. Tak żartobliwie mogę ci powiedzieć, że Malik Montana o tym kiedyś fajnie nawinął, że yy, nic nie widziałem, nic nie słyszałem, a jak byłem, to spałem. I to są, yy, i to są święte słowa. Tak więc tak to wyglądało. Na szczęście rozeszło się to po kościach, bo ci goście, z którymi się pobiliśmy, nie wnieśli oskarżenia. Tak więc yy, prawilnie z ich strony, że tak powiem. No bo to była bójka jakby obopólna. No i no więc mnie wypuścili z tej komendy następnego dnia. Ten jeden mój kolega z mojej ekipy miał wtedy siedemnaście lat, więc musiał zostać, żeby rodzice po niego przyjechali. To też jest jakąś, jakimś kuriozum, że ja nie, mo- nie mogłem go wziąć na przykład ze sobą. A ten trzeci chłopak yy, został, nie wiem do dzisiaj, co się z nim stało. Myślę, że odsiaduje jakiś wieloletni wyrok. No, tak więc wychodzę z tej komendy. Pamiętam, że panowie policjanci oddali mi wszystkie rzeczy, czyli portfel rozładowany, yy, znaczy te, <laughs> telefon rozładowany, portfel i klucze. Pamiętam, że otwieram portfel, miałem tam przynajmniej pięćset złotych, patrzę, nie ma nic. Panowie policjanci wzięli, wzięli sobie yy, napiwek za ciężką pracę. I pamiętam, że wychodzę z komendy, wiecie, nie wiem, gdzie jestem, nie mam pieniędzy i mega chcę się pić. Pamiętam, że wychodzę, widzę jakieś dwie starsze kobiety, które idą, biegnę do nich i pytam się, przepraszam, przepraszam, gdzie ja jestem? A one widzą, że wyszedłem z komendy i mówią nazwę tej miejscowości. Ja się pytam, okej, a jaka to jest odległość od tej innej miejscowości, w której mieszkałem, w której nas zgarnęli? No one mówią, że jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Ja myślę sobie, o kurde. I one mówią, że jest święto i że żadne autobusy nie jeżdżą.
Ja mówię, okej, a czy mogę, mogę od, pan, od pani zadzwonić? Na szczęście panie były bardzo uprzejme, powiedziały, że mogę. Zadzwoniłem, pamiętam, do tych chłopaków, z którymi, z którymi byłem nad morzem i facet, od którego wynajmowaliśmy domek, po mnie przyjechał, zabrał, przyjechał po mnie, pojechaliśmy do McDonalda, opór się najedliśmy. Tak więc tak się zakończyła historia numer dwa. I teraz musimy się cofnąć w czasie, w tej historii, oczywiście fikcyjnej. Po pierwszej wizycie na komendzie, tej gdzie mnie policjanci skatowali, to mówię, naprawdę, miałem zwichnięty bark, przez pół roku nie byłem w stanie podnieść ręki do góry w ten sposób. I pamiętam, że moja mama, nie wiem do dzisiaj jak to zrobiła, ale namówiła mnie, żebym złożył skargę na tych policjantów. Ja generalnie mam takie poglądy, że nie dzwonię na policję, nie skarżę i tak dalej. No ale mama, pamiętam, że wytłumaczyła mi to w ten sposób, że jeżeli ja tego nie zgłoszę, jeżeli ludzie będą myśleli tak jak ja, to nigdy nic się, nic się z tym nie zmieni. I policjanci będą dalej bezkarnie katować i bić, kogo im się, kogo im się tylko podoba. No więc poszedłem na prokuraturę w Warszawie, nie powiem na którą. No i pamiętam, że ta wizyta w prokuraturze bardzo dużo mnie nauczyła o tym, jak działa świat, o tym, jak wygląda wymiar sprawiedliwości w Polsce. Bo wchodzę na tą prokuraturę, wiecie, czułem, że może nie powinienem wyzywać tych policjantów czy krzyczeć za nimi, ale kurwa, no nie powinni katować jakiegoś dzieciaka bezkarnie. No i składam te zeznania i pamiętam, że siadam obok tego prokuratora, on na mnie patrzy i mówi, to była po prostu dobra lekcja na całe życie, dziękuję dzisiaj. Patrzy na mnie i mówi, i co, przyszedłeś się kurwa poskarżyć? I normalnie w takim, w takim tonie przebiegła ta, ta, ta skarga, on tam kompletnie nie chciał słuchać tego, co ja mówię, nic z tym nie, ostatecznie nic z tym nie zrobił, wszystko się rozeszło oczywiście po kościach, ale bardzo dużo mnie to nauczyło, bo tak jak powiedział Steve Jobs na takim słynnym przemówieniu do studentów, że kropki w swoim życiu można tylko i wyłącznie połączyć wstecz. Czyli dopiero z dzisiejszej perspektywy widzę, które zdarzenia, które rzeczy w moim życiu miały na mnie wpływ, które mnie ukształtowały i jak jedna rzecz bezpośrednio prowadziła do drugiej. Tak jak wiesz, na przykład nie dostaniesz się do jakiejś swojej wymarzonej szkoły, ale pójdziesz do innej i w tej innej poznasz dziewczynę, która zostanie twoją żoną i z którą masz trójkę pięknych dzieci. No to dopiero wstecz możesz zobaczyć cały ten obrót spraw. Tak samo ja dopiero teraz widzę, że po tych przeżyciach, elo, padła mi bateria w telefonie, tak więc podsumowanie takie krótkie nagram w domu. A więc czego mnie to nauczyło i co również ty możesz z tego wyciągnąć. A więc generalnie specjalnie nagrałem to w takiej formie luźniejszej, bardziej bezpośredniej, żeby może zachęcić większą gamę odbiorców albo młodszych widzów, żeby się nad tym zastanowili. A więc w takim życiu prywatnym, osobistym, no to na pewno teraz widzę, że patrząc wstecz, że na pewno miało to duży wpływ na to, że dzisiaj w ogóle nie piję alkoholu. Od czterech lat jestem abstynentem. Na przykład całkowicie zmieniłem swoją grupę znajomych. Dzisiaj zadaję się z zupełnie innymi ludźmi, że tak powiem, na innym poziomie. No ogarnąłem się, nie awanturuję się już na pewno i po prostu zmądrzałem. Ale tak patrząc szerzej, to teraz widzę, że te wydarzenia zaprowadziły mnie na drogę wolności, nad, nad tym, żeby się w ogóle nad tym zastanowić, czy my jesteśmy w ogóle wolni, jaki jest nasz stosunek do, do rządu. I w ten sposób właśnie odkryłem myśl libertariańską, myśl wolnościową, odkryłem austriacką szkołę ekonomii i zacząłem się właśnie zastanawiać, czy, czy musi tak być, dlaczego tak jest, bo mówię głównie o tym moim spotkaniu z prokuratorem, że jak się z tym spotkałem i się z tym zderzyłem, wiecie, z tą jawną niespra- niesprawiedliwością i z taką bezsilnością totalną wobec rządu, to, to jak się z tym spotkasz, ty osobiście, to dopiero wtedy to zrozumiesz, jak, jacy my jesteśmy mali wobec takich urzędów jak sądy, jak prokuratora, prokuratura, jak y, urzędy różnego rodzaju celno-skarbowe, podatkowe i tak dalej, jak oni potrafią ci zniszczyć życie i nie, nie poniosą za to żadnych konsekwencji, a ty nie możesz nic zrobić. I polecam taki film, jest o tym fajny, Układ Zamknięty. Bardzo fajnie pokazuje to, o czym ja mówię. Po prostu ja nie lubię złych ludzi, nie lubię niesprawiedliwości, nie lubię kurestwa i uważam, że należy z tym systemem walczyć. Dowiedziałem się, że, że można z tym walczyć, między innymi właśnie poprzez taką edukację. Jakby w Polsce to się na pewno poprawia na lepsze, ale jeszcze nam bardzo, bardzo, bardzo daleko brakuje do tego, czego ja bym sobie życzył i do tego, jak mam teraz synka, który ma pięć miesięcy i moim marzeniem jest to, żeby on żył w bardziej wolnym kraju niż ja. I dlatego nagrywam ten film. Jeżeli ta wolnościowa propaganda, jak ja to nazywam, Ci się podoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. A, i pamiętaj, bądź wolny albo giń.